Cześć siemaneczko, jestem Kamil zero jeden, no i to jest kolejny odcinek ze Skywarsów na moim kanale. Dobra, jesteś, jest, jest, jestem już na pierwszej arence i to jest, to jest, to jest. Dobra. Y, odcinek nie wiem kiedy będzie, naprawdę nie wiem, ponieważ nagrywam to, no, jak zaraz mam iść do szkoły. Taki krótki materiał, żeby coś było. Y, o, my mamy z nim sojo. Z Angry Birds, tam jest Angry Birds, jakoś tak. No, X, An nie, Angry Dawid, coś takiego. I my mamy jeszcze itemek stały nowy, to jest Enchant, kupiłem sobie. Bo miałem na jeden dzień S V P od Wagnera, ponieważ dawał na T S-ie, gdzieś na czterdzieści osób dał i ja akurat wpisałem. O! Lubię, jak to się tak buduje. No, jest. Pierwszy kill jest. Na co, na co my zbieramy, ludzie? Nie wiem. No bo naprawdę, no na co możemy zbierać? Po prostu będzie już kasa, to zobaczymy. Tam jest ktoś. Dobra, lecimy. Z jednym killem słabo i kolejna rynka chyba też będzie z Angry Davidem. Właśnie, on na super człowieka biegacza, czyli my też możemy zacząć zbierać na te itemki, ja kupię sobie, jak będę miał tego S V P. To jest dobry pomysł. Ta. On też tam siedzi, ja siedzę. Tylko czemu on nie ma diaksowego mieczyka? Lol. I, E, A miecz? Nagrywam. No dawaj, no bo mi tutaj. Dobra, więc już widzimy się tutaj na bitwie. <clears throat> Eee, co on tak szybko zaczął? Ludzie, ja go troszeczkę oszukam, ponieważ yy, zjem jeszcze w trakcie jednego refa. On napisał, że i na jednego refa. Albo nam się uda wygrać. Ale wątpię w to. Jest! Wygraliśmy! Wow! To aż taki dobry jestem w P V P? Oj, Angry nie wbił. Do, do, do party możemy go dodać. On miał Angry Dawid. Dobra, więc piszemy. Y, I... nie. P A R T E Z A W U Ż.
P R T E D O D A I. Dodaj, jak on ma. X X. Nie, on ma taki coś X X. Dobra, ja tako na razie ten wpiszę, żeby arenkę zacząć, a później go dodam na kolejnej. Super, musiałem sadzonkę zrobić. Ale w końcu może wygramy to, ponieważ nie ma tego Angry Dawida. A on też zawsze koksił. A co ty tak się czaisz, ziomeczku? A ma! Co to za łuk? Patrzcie, popsuł się nam łuk. Jej! Mamy naszego pierwszego killa. Tylko że coś się zbugował właśnie łuk. Jest! Jest! Drugi kill, no widzicie, no to, to, to... Ej, jak to drugi? No, drugi. Pięknie. Teraz to będzie trzeci. Y, czy to nie jest antyknok? Knockback. Antyknok, antyknok. Antyknok. To było widać, no. I mam dla was taką niespodziankę ten za sto widzów. Ale to się dowiecie dopiero jak nagram kolejny odcinek ze Skywarsów na serwerze Craft Games. Nie wiem, on chyba ma aurę jeszcze. <clears throat> Dobra. Nagram ten y, odcinek, to wtedy zobaczycie, jaka to fajna niespodzianka. No dawaj, skacz, przedłużasz. Tam jest jeszcze jeden. I na T S-ie teraz siedzę. Co on robi? No dawaj, dawaj. Hihihihihihi. Przedłuża to, widać to. Czyż to nie aura? Nie, nie, nie wiem, czy to aura, no. Antyknoka na pewno ma, albo miał takiego laga, że... Teraz bym go tak z łuku strzelił. No ja nie mogę, przedłużę. Okej, ninja jest. Jak nie, nie ogarnąłem, kiedy on skoczył. Perełką do tego. I na ninja jeszcze go zabijemy. Jest, jest! Kolejna wygrana, tak? Druga już? Wow, druga ręka wygrana, więc widzimy się na kolejnej ręce.
Dobra, jestem na kolejnej arence i zaraz się zacznie. E, taki gracz y, Julek Play Games jest, opuścił grę, bo on na mnie się tak fokusował, że od razu na mnie perełkę rzucał i już mnie nie było. Dobra, teraz tak o, kto tam jest? Dobrze, on idzie do skrzynek, to do niego pójdziemy. Dobra, tata dzwoni, <laughs> Z W. Oj. Dobra, a więc już jestem. E, Tutaj już arenka prawie cała wygrana, a ja dopiero jestem, nikt mnie nie zabił. E, tata do mnie dzwonił. O, jest, gdzie idziemy? Ja bym do tamtego poszedł. Do Wici jakiejś takiej. What? No jaki fart! Spadł? Spadł. X D. O jest, zdążyłem napisać. Jej. Nie, no i dobra, i kolejny jest. Ostatni już. Tam, siry... Nie, si... Środek, no. Niech, niech idzie na środek. Szybko. I właśnie macie takie, takie cięcie w tym, na filmach. Między arenkami jest takie... Nasiego ity? Nie. Nie. I... Uf? To zobacz moje. Dobra, zgodziłem się na środku, to na środku. Masz. My, o i e. Moje. <laughs> Jak się wystraszył. Dobra, mam jeszcze do was informację do przekazania, że nowy komputer będę miał w sierpniu, ale to naprawdę taki komputer, że... To, to, to karta graficzna dziewięćset siedemdziesiąt, czyli prawie najnowsza. To naprawdę super komputer. Procesor nawet może być, pociągnie wszystko. Najwyżej się gdzieś tak za rok zmienię. On z kilofem. Serio. Skacz! Ja cię jak on przedłuża. No dawaj. No napisałem do niego, nagrywam, może w końcu spadnie. No dawaj, skacz, skaczaj.
No, to nie przedłużam. Będziesz na odcinku, dawaj! Jej, wygraliśmy, nawet dwa serca nam zabrał, więc widzimy się na kolejnej arence. Jej, arenka się już zaczyna, wow, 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 nawet nie zdo-, o, jest Angry Dawid. Żeby nie był koło nas, nie był koło nas, okej, możemy to wygrać. Nie, raczej nie wygramy, ale to już chyba będzie ostatnia, tak, arenka dzisiaj. Eee, miało być krótkie, a już muszę iść do szkoły. Super, do szkoły muszę iść już. Nie! Środa dzisiaj. O, zginął. Czemu? Dobra, to jest ostatnia ręka, myślę, że szybko się dało na ten... Widzę, że to ty. Wow, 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 ej. Nawet nas nie trafił, co za nieogar. Ja cię, no nie lubię właśnie nieraz wychodzić z takich dziur. Tam siedzi ktoś. Julek Play Games jest głupi. O, tam jest, bije się z tamtym. Easy. Aha. No to jest takie jakby trochę obraźliwe. No ale za to bana nie można udać. Bo za przekleństwo dajemy. O, jest, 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 jest! Nie! Nad głową mu przeleciało. Jest. To mu... Jaki farciarz! Ale możemy to wygrać jeszcze ten. Zostanie Moreśka czy jakoś tak. On się mnie nie spodziewa. Jej! Już mamy drugi kilo. Myślałem, że trzeci. Dobra, gdzie on jest? Tam gdzieś siedzi. To cofamy się teraz. Złapiemy go i wygramy. O, jeszcze S M S ktoś do mnie pisze. Super, no normalnie wszystko teraz. Ja tak chciałem sobie wejść, pograć coś, ale myślę, że nie będę miał innego czasu później na nagrywanie. A jak zaczną się wakacje w lipcu, no za bardzo może je, dwa materiały się pokażą. Może trzy, to wy widzicie wakacje i niby myślicie, że będzie więcej materiałów. A otóż w lipcu nie, bo w sierpniu będę miał kompa, a w lipcu jadę tak o, na dwa tygodnie do tego, nad, nad morze. Później y, je, y, będę y, dorabiał sobie, żeby mieć kompa tego lepszego.
Wiem, <laughs> dobra. Ty, N, to czternasty. Ten to czternasty. Nie wiem, kiedy on będzie. Ale będzie na pewno. Chciałem dać spowolnioną muzykę do tego, co się biłem właśnie z nim w, tam, w tamtej arence. No dobra, czekam. No okej, czekam. Dam mu refa, okej? Chociaż nie, on ma i tak dobre szanse. Łap refa. Ja nieraz tak ludzi wkręcam, daję im refa, oni jedzą, rzucam się na nich i wygrywam. Dobra. Czekaj, no ja nie mogę. Nie przedłużaj mi tu. Jej, wygraliśmy. Wszystkie arenki już dzisiaj? Wow, super odcinek, wygraliśmy prawie... Nie, wszystkie, naprawdę, wszystkie arenki. Nic, żadnego cięcia nie było. Więc wow, super, co ja robię? No nie, i spadłem, dobra, więc yy, ja się żegnam z wami, to już jest koniec odcinka, zapraszam was na kolejne odcinki. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, na razie, cześć! Czekajcie. F jeden. Cześć, cześć, cześć. <laughs> Co za fail. Na razie.